Cześć, witajcie. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, jak uprawiać banana odmiany Musa acuminata Super Dwarf Cavendish. Yy, tak, to jest sadzoneczka z tamtego bananka. Te banany puszczają masę odrostów. Yy, wypuszczają masę odrostów, które oddzielam za każdym razem i mam takie sadzoneczki. Yy, najlepiej dla tego banana jest duża donica. Największa donica, to już przy korzeniu już stoi sztywno, korzenie wychodzą dnem. Dla tych bananów najlepsza jest największa donica. W gruncie nie próbowałem, a jeżeli bym wkopał w grunt, to wykopując korzenie się uszkadzają. Dlatego yy, ja uprawiam w donicy jak największej. I tak, można bardzo mocno je koksić, nawozić azotem oraz potasem, bo potas jest do kwitnięcia, a ten banan kiedyś w końcu zakwitnie. Nawet gdy nie zakwitnie podczas żywotu, jaki teraz jest, ale ten potas sobie zbiera w sobie i ma z potasu i azotu piękne wybarwienia. Zaraz Wam pokażę. Jak widzicie, wszystkie liście, tak na przykład w Basio. Basio ma piękne przebarwienia czerwone, tak samo jak i Maureli. Jak ma dużo nawozu, ładnie wygląda, a reszta liści była taka, taka słaba, bo nie były nawożone, a tu już jest ładnie nawożony, już jest czerwony. Tak samo w tych banankach zaobserwowałem tylko to u siebie, u nikogo więcej nie widziałem, że aż takie czerwone na łodygach przebarwienia są, jak i liście. Jak widzicie, liście nie są całkiem zielone, jak tu, tylko liście są takie czerwone. Widać po prostu czerwony, purpurowy taki kolor na nich oraz przebarwienia u góry. Yy, najlepsze stanowisko dla tych bananów to jest pełne słońce. Żaden cień, półcień. U mnie w pełnym słońcu szybko rośnie. Ten liść był wczoraj skręcony w nocy o dwudziestej drugiej godzinie. Dzisiaj już go roztworzył i już wychodzi kolejny. Za trzy dni ten już będzie jak ten, trochę złożony i tak samo się otworzy. Co trzy cztery dni mi wychodzi liść w dużej donicy, azot, pełno wody i rośnie ładnie. Mm. Oprócz tego zimowanie. Zimowanie z tymi bananami jest najgorsze, bo to są akuminaty. Akuminaty ciężko przezimować, ale yy, da się, pod wyjątkiem, że jest dużo światła. Gdy jest światło, da się go przezimować. Okno północne bądź w takie wschodnio-północne okno. E, oczywiście, żeby grzejnik nie był centralnie pod spodem, żeby centralnie pod spodem, pod parapetem nie był grzejnik, żeby to suche powietrze z grzejnika w zimie nie dawało mu po liściach, żeby on nie wysechł.
Tak samo trzeba ograniczyć podlewanie, nie żeby było mokre, tylko lekko wilgotna ziemia, czasem sucha, ale nie cała sucha. I taki banan przezimuje. Można je też trzymać w chłodniejszym pomieszczeniu od piętnastu do osiemnastu stopni. Najlepsza temperatura to jest takie osiemnaście dziewiętnaście stopni, czasem siedemnaście, bo poniżej piętnastu stopni te banany chorują, po prostu padają, bo hamują wzrost i, i to jest ciężki okres dla nich. Poniżej piętnastu stopni te banany po prostu padają, a Basio on w takiej temperaturze wytrzyma, tak jak i Maureli, którego też będę zimował w szklarni, który będę mieć temperaturę od trzech do czterech stopni w zimie razem z cytrusami. Ale akuminaty to trzeba do domu, bądź jakaś oranżeria, jakiś ogród zimowy, coś takiego, czy jakieś wejście, przejście do domu w jakimś korytarzu, gdzie jest bardzo dużo światła i te bananki się przezimuje. Rosną bardzo szybko, ładne mają przebarwienia na pnie, na pniu, takie czerwone, pełno odrostów puszczają. Widać, że ten bananek idzie w grubość, bo tu już, już pękła cholewka liściowa i tego liścia zaraz będę musiał oderwać. Także widzicie, oddzieliłem z tych bananków pełno odrostów. Już wam idę pokazać. Oddzieliłem pięćdziesiąt cztery odrosty, z czego tutaj tych większych jest troszkę mniej, małych mniej, ale to za dwa tygodnie one już będą jak to, ładnie podrosną. E, no i co? I takie sadzonki, jeżeli by ktoś chciał z Was, widzów, napisać w komentarzu, ja podam swojego e-maila, możecie do mnie napisać, skontaktujemy się jakoś na Messengerze czy telefonicznie. Mogę Wam tego bananka wysłać, tak zapakować, że nic mu się nie stanie, paczką można rzucać i nic po prostu się nie ruszy, ziemię nie wypadnie nic. Takie sadzonki mam yy, po dziesięć złotych. Jeżeli mi się wszystkie te sadzonki skończą, także będziecie musieli troszkę poczekać i tamte bananki mi zostaną. Oprócz tego mam trzy sadzonki jeszcze brugmansji żółtych. Jeżeli by ktoś chciał, po dziesięć złotych sadzonka. Mm, jedną może sobie zostawię, może dwie. Na razie może jedną sprzedam. Granaty mogę odsprzedać sadzonkę po dwa złote, po dwa pięćdziesiąt. Mam jeszcze sadzonki kawy po dziesięć złotych. Jeżeli ktoś by chciał, to pisać oczywiście w komentarzu. Mm. Będę też mieć sadzonki cytrusów po dwadzieścia złotych, po dwadzieścia, dwadzieścia pięć, tylko czekam aż podrosną, już się ukorzeniają, stoją pod butelką. Może za jakiś miesiąc, yy, może pół miesiąca zdejmę te butelki. Już się powoli zacznę przyzwyczajać, żeby w takiej wilgotności nie były. I takie sadzonki też już będą. Także jak coś piszcie w komentarzu, zawsze coś tam się znajdzie.